Hej, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić dźwignię na kostkę. Zaczniemy sobie już tutaj, jak Sylwia siedzi naprzeciwko mnie. Proszę. Ok. Czyli właśnie, jesteśmy tutaj. Mamy ten sam scenariusz, co przerabialiśmy w poprzednich filmach. Czyli jesteśmy sobie tutaj. I teraz moim ulubionym uchwytem, jeśli chodzi o dźwignię prostą na stopę, jest tutaj od środka. Ok? To jest zdecydowanie przez to, że tak jakby mniej się odsłaniamy. Też często widzę, co ludzie lubią robić, to jak idą w ten sposób, to idą tą stopą na biodro. Ja osobiście nie lubię robić tej pozycji, o ile nie schowam tej stopy tutaj. Powodem jest taki, te, powód jest taki, że jak jesteśmy tutaj i Sylwia wie i może robić Estima Locka, Sylwia z białym pasem nie może robić Estima Locków, ale jeśli by mogła, pójdź ten biceps, tu, tu i tutaj ogólnie będzie mi już dosyć ciężko, ok? Bo jeśli jesteśmy tutaj i Sylwia się skręci w tamtą stronę, tutaj wchodzi mocna dźwignia, ok? Ale jeśli moja stopa jest z tej strony, to mi pozwala się y, przetaczać na tą stronę. Czyli jak jesteśmy tutaj, Sylwia weszła sobie tutaj do Estima Locka, czyli znowu idziesz na biceps, y, tylko z tej strony na biceps, tak. To właśnie, ja zawsze mogę odpuścić i pójść tym kolanem do maty. I teraz dzięki temu Estima Lock już nie działa. Okay? Czyli to jest taki główny powód, dla którego bym nigdy nie szedł stopą tutaj na biodro, o ile ta stopa nie jest wolna. Okay? Czyli jesteśmy sobie tutaj. Teraz, jeśli chodzi o uchwyt, to tak jak mówiłem wcześniej, o wiele bardziej wolę tutaj uchwyt za bliższy kołnierz, bo czasami czuję, że jak idę za dalszy, to teraz będzie mi ciężko się wyprostować. Dlatego jesteśmy tutaj, popatrzcie, nigdy nie idziemy tutaj przy kolanie, tylko tutaj jak najbliżej tej kostki. Okay? Czyli widzicie, że ta kostka prawie w, w, tutaj wypada, ale chcę mieć pewność, że mam mocny uchwyt i teraz sobie podaję ten kołnierz. Okay? Zobaczcie, podam sobie bliższy kołnierz, nic mi nie łamie postury. Jeśli podam sobie tutaj za dalszy, to czasami czuję, że się sam garbię. Dlatego jesteśmy tutaj i teraz ważne jest to, że będę wstawał do góry. Okay? Czasami jak jesteśmy tutaj, to mogę wyciągnąć Taktarova stąd, ale w większości przypadków, jeśli osoby są rozciągnięte, jest mi dosyć ciężko. Okay? Dlatego, co zrobię? To właśnie wstanę sobie tutaj po całości do góry. I teraz ważne jest to, że Sylwia jest skierowana w tą stronę, ja jestem tutaj skierowany do Was. Jeśli jesteśmy skierowani tutaj w tą stronę, to czasami czuję, że ta dźwignia nie jest tak mocna, czasami ktoś może mi próbować zachodzić za plecy, ale jeśli jesteśmy tutaj, otwieram te stopy dobrze tutaj na zewnątrz, to teraz czuję, że jest dużo ciężej. I teraz kolejną rzeczą jest to, że jeśli jesteśmy skierowani w tą stronę, to mimo, że to jest prosta dźwignia, to się robi mniej więcej taki kąt jak przy kluczu. Gdzie jak jesteśmy tutaj, to jednak ta stopa działa o wiele prościej i jest dosyć łatwiej to przytrzymać. Ale jeśli jesteśmy tutaj, to popatrzcie, im bardziej skręcam kolano w tą stronę, tym o wiele bardziej będzie tutaj działać jak przy kluczu. Okay. Czyli jesteśmy tutaj, Łapię i teraz patrzcie, podchodzę do góry, do góry i tutaj zamykam, żeby zatrzymać tą kostkę jak przy kluczu. I teraz nie idę od razu biodrami, tylko po pierwsze co robię? Podnoszę biodra do góry, sięgam jak najdalej i teraz idę do przodu. Patrzcie, jesteśmy tutaj, jest mi dosyć ciężko, ale jeśli podniosę biodra do góry, idę daleko i teraz idę do biodrami, to jest zupełnie inny kąt. Okay? I teraz ważne jest to też, żeby mieć plan, co robić, jeśli ta dźwignia nie zadziała. Okay? Czyli przede wszystkim jak walczymy z jakimiś osobami, które na przykład mają czarne pasy i, i te kostki były wyginane przez ostatnie dziesięć lat, to czasami może być tak, że ktoś przytrzyma. Ewentualnie walczymy z Brazylijczykiem, stopa mu poszła, a ten dalej <laughs> nie klepie. Dlatego zawsze musicie mieć pewność, że macie jakiś plan B. Czyli jesteśmy tutaj. Jeśli ja czuję, że nie mogę wykończyć tej dźwigni, to najczęściej co robię, to właśnie otwieram stopę na zewnątrz, odpuszczam i teraz mogę zacząć tutaj przechodzić Sylwię. I z takim jednym z uchwytów, którego możecie użyć, już do mnie bliżej, po wstaniu tutaj, czyli jestem tutaj, raz, dwa i się obracam, to zobaczcie, jak odpuszczam, to wejdę sobie dłonią z tej strony i teraz, jeśli jesteście w stanie złapać tutaj za kołnierz, to teraz osobie z dołu będzie dosyć ciężko wstać, więc teraz jak sobie próbuję wstać do góry, tutaj, widzicie, ja mam tutaj dobry kołnierz, mogę wchodzić sobie do leg drag, jest dużo opcji. Czyli zostań tutaj, jesteśmy tutaj, skręcam się, ręka idzie od spodu i teraz tutaj od razu próbuję kontrolować tak, żeby osoba nie wróciła tutaj do góry. Mogę sobie złapać tutaj za kołnierz i stąd jest wiele opcji.